Hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Danielus, a przed wami po raz kolejny Battlefield cztery z dodatkiem drugie uderzenie. No i tym razem sprawdzimy sobie granicę kaspijską dwa tysiące czternaście na dużym podboju. Ja od razu oczywiście gram technikiem z Ace'em pięćdziesiąt dwa C Q B. Dosyć dobra broń, mam nadzieję, że się sprawdzi tutaj. No i ja wsiadam do T dziewięćdziesiąt. Zawsze, zawsze tym sprzętem lubiłem sobie pograć, więc mam nadzieję, że tutaj również tak będzie. Że, że będę miał dokładnie to samo wrażenie. E, mapa jest oczywiście co nieco urozmaicona, aczkolwiek no to jest stara, dobra, kaspijska granica, która została przedzielona teraz wielkim murem. A przy tym murze można robić wiele ciekawych rzeczy. Nie wiem, czy uda mi się tam dojechać, bo to oczywiście jest przy punkcie B. Natomiast jak widzicie, mam tutaj czołg wroga. Dobra, dwa razy udało się go trafić. Spróbuję go gdzieś tutaj znaleźć. On pewnie jedzie tutaj, bo my tutaj przy-, przejmujemy.
Cel Echo został zneutralizowany.
Nie, to jest nasz czołg, dobra. Jak na razie ten dodatek jest, e, zdecydowanie pakietem najlepszych map, jakie... To był czołg. E, jakie dodano, znaczy jakie znajdują się moim zdaniem w Battlefieldzie czwartym. E, granie tutaj to naprawdę czysta poezja. Dobra, skasowany, ktoś go rozdupczył. Jezu, irytuje mnie ten koleś, co tu jeździ. No patrzcie. No zamiast jechać, idiota, to stoi.
Właśnie zneutralizowaliśmy cel Delta.
Dobra, rozbity. Zwracam mu honor oczywiście, bo zobaczył tutaj czołg, dlatego stał. Ja tymczasem oznaczę D i spróbujemy tutaj sobie podjechać. Boże święty. Czołgi wybuchają. O, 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 ląduje tam jakiś koleś. O, to nasi. Desant.
Dobra, padł. O Chryste. Mam nadzieję, że to nie ja trafiłem w ten helikopter. A nawet jeśli to był przypadek. Tam jest, tam są ludzie. Tutaj jest czołg na dole. Ale on mnie chyba w tym momencie nie widzi, więc myślę, że tutaj nie powinno... A nie, to nie jest czołg. To jest jakaś pelotka albo inna cholera. Widziałem go. Aktywną osłonę sobie aktywuję. Fajnie się podświetlam wtedy na zielono. Cholera. Jak ja go mogłem nie trafić? Fuck, no i C cztery. No i miałem strzelca u siebie. Dlaczego on nie obstawiał tyłów? To jest pytanie dopiero. Jakiś nieogarnięty koleś. Dobra, ale fajny początek. Już się coś zdążyło podziać. Bierzemy to buggy i do akcji. Tam na tym punkcie D myślę, że będzie się sporo działo. Chryste, panie. Ciężko to się prowadzi. Chyba koleś zginął. Au, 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 nie widziałem go. Schował się za drzewem. Właśnie miałem dziwne wrażenie, że jestem ostrzeliwany cały czas. Hmm, jakby tu się zrespić, żeby było dobrze. Przydałby się czołg, ale na razie nie ma, nie ma za bardzo jak. Gdzie szukać. Mamy chyba snajpera, więc na nim też nie ma co się respić. Ja się zrespię bezpiecznie na E. Prawie bezpiecznie. Bo jeżeli... O, czołg. Dobra. O właśnie, dwóch gości już tu idzie. Nie mam niestety karabinu maszynowego przy sobie, a właśnie w takich sytuacjach bardzo, bardzo by się przydał. A, jest ich tutaj już cała masa. Tyle. I po zabawie, pozamiatane. No właśnie. Serio. Początek był dobry, ale skiepściło się. No nic, ja wracam tam i spróbujemy odbić ten punkt. No, trzeba walczyć. Nie ma co się poddawać.
Cel Charlie zneutralizowany.
Ach.
Łapcie kulce, rozerwijcie się!
Niedobrze. No właśnie, raz mnie trafił i koniec. Za mało zdrowia miałem niestety. Ale akcja była ładna. Oczywiście wracamy tu z powrotem. Nie da się. Cholera. To co, macie ochotę zobaczyć to?
Wróg włamał się do naszej sieci! System się wyłącza!
Oho. Nic, spróbuję. Spróbuję na to B, ale to jest strasznie blisko ich respa, więc będzie na pewno ciężko. Tak właśnie prezentuje się mur, który znajduje się przez całą długość mapy. A ten jakim cudem? No sorry, ale te, ten koleś mnie nie widział, ja byłem schowany za budynkiem. O, tam był czołg. Tutaj na tym, na tym E cały czas coś się dzieje. Dobra, dostał w dupę. Tu się kiedyś dało... O, da się dalej. Dobra. Jak ja go przestrzeliłem w tym momencie? Cholera. Dobra, wysadzony. Nieważne. Rozstawię tu miny. A nuż może ktoś na to wiedzie. Czyżby tu był gdzieś snajper? Tak. Ktoś tutaj kampi. Pytanie gdzie? Dobra, nieważne. E jest przejęte. A, tu jedzie coś. Boże, czemu ja się zatrzymuję na każdej praktycznie naziemnej przeszkodzie? Jest czołg. To była raczej bzdura, chyba że nie obczai, że z tej strony dostał.
Zginął! <laughs> Już nic nie chciałem mówić, żeby nie zapeszać. Ale no tutaj była już piękna akcja. Trochę się podziało. Dobra. Szybko do czołgu. No, dziękuję. Jednak nie wsiądę. Kogo strzelasz, ziomuś?
Zaczekaj, podrzuć mnie. Atakujcie эту цель!
Dobra, dawaj. Skupiam. Gdzie? Dobra, padł. Cholera. Też padł, dobra. Już się przestraszyłem. Ach, cholera, no. O, ale jeszcze tam zapalającym kogoś dojechałem. Czyli jednak zaczepiłem go, wybuch. Dobry, dobrze, że tam wrzuciłem. Szkoda, kurde, bo tutaj można było większą szarżę zrobić. Więcej mogło się podziać dobrego. Jedziemy z respa czołgiem. Resp wygląda też standardowo. Pamiętam tutaj stare wyburzanie budynków. Testowanie C cztery i te sprawy. Aj, no to jest fajna mapka. Klasyka gatunku. No dobra. Tutaj jakby gdzieś jechał czołg, ale on jest raczej jeszcze poza moim zasięgiem. Oho, zamieniliśmy się teraz miejscami z tym kolesiem. Tu jest ich trochę dużo. I przypuszczam, że bardzo szybko zginiemy. No. <laughs> Nawet szybciej niż myślałem. Dobra, najlepiej przyjść będzie na, na piechotę i po prostu ich powoli wycinać. Tak jak bardzo rozsądnie, albo i nierozsądnie robią tutaj chłopaki.
Skąd? Ależ walki odejdą. No tutaj rzadko tak... Znaczy, dawno nie widziałem takiej potyczki na D. Bo to jest taki centralny punkt na mapie. Powiedzmy, no. Bo jak ktoś przejmie to wzgórze, no to już jest dużo.
Вижу вражеского пулеметчика!
Morda, nie gadaj tyle.
Włamali się do naszej sieci, łączność utracona!
Kto? No serio, nie... Chryste, panie. Pelotka. Kanonierka, Boże, nie pelotka, co ja gadam. Oczywiście kanonierka. Czuj tam, dzieje się akcja, wracam. Nieważne, ginąć, nie ginąć. Ważne, żeby tu się działo. No już mnie denerwuje ta kanonierka, no sorry. Ja jebie.
Do wszystkich, cel Charlie został zneutralizowany.
Musiał się tam, kurde, skampić koleś. Ach. A to takie rzeczy tylko motywują do tego, że tam wrócić i skopać mu dupę. Zamierzam właśnie tak zrobić. Gorzej, że tutaj tylko masa kamperów.
Do wszystkich, cel Bravo został zneutralizowany.
Dobra, padł. To najważniejsze. O Jezu. Co to miało być? No. No kurde, musiał mieć tutaj Duszman. Duszman, coś ty zrobiłeś. A nie, to nie Duszman. To ja zabiłem Duszmana. Sorry. Dobra. Ale jazda jest na tym, na tym punkcie, naprawdę. Nie, mam nadzieję, że udało się pokazać chociaż w małym stopniu tą kaspijską. Jak widzicie, no tutaj przy tym D jest zmiana dosyć spora. Fajnie, taka propos, jak się przechodzi przez rzekę, to fajnie żołnierz podnosi broń do góry. Tak jakby faktycznie brodził.
No serio, nie dobiłem go. Ja pierdzielę. Szkoda. Znowu oczywiście musiałem strzelać długą serią zamiast, zamiast krótkimi, bo krótkie są oczywiście bardziej skuteczne. No ale jak człowiek jest w akcji, to czasami po prostu nie myśli o tym jak, tylko po prostu strzela. Tak mniej więcej prezentuje się właśnie kaspijska granica. Wydaje mi się, że jej odświeżona wersja jest równie, przynajmniej, przynajmniej równie przyjemna jak poprzedniczka. No i oczywiście z sentymentem do niej się wraca, więc kolejna udana mapa przeniesiona do Battlefielda cztery. Ja wam dziękuję serdecznie za uwagę. Niestety nie wiem dlaczego, ale jak nagrywam, to nie mogę po prostu wykręcić jakiegoś fajnego wyniku. Mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza, bo zabawa, jakby nie patrzeć, jest, jest świetna. Także dziękuję wam serdecznie, trzymajcie się i do usłyszenia.